Cześć, jestem Anita i witam Was dzisiaj ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, mamy pierwszą część sprzątania toaletki. Jest to pierwsza część z pięciu, jakie się pojawią u mnie na kanale. I od razu tym razem zrobimy to troszkę inaczej. Zaczniemy dzisiaj od produktów do twarzy, podkłady, pudry, korektory, bazy oraz fixing spraye. To dzisiaj zrobimy. I słuchajcie, tym razem zrobimy to troszkę inaczej, bo wyprzedaż będzie po tym, jak już wszystkie filmiki z tej serii się pojawią. I wyprzedaż ustaliłam na dwudziestego dziewiątego sierpnia na godzinę dziesiątą na moim profilu sklepowym Modne i Wygodne Wdzianka. Tutaj będzie trwała wyprzedaż, dlatego że jest mi tak po prostu wygodniej i nawet jak mi zapchacie skrzynkę, to się nic nie stanie. Natomiast na moim koncie prywatnym o tym Wam jeszcze na pewno przypomnę. Natomiast tak, moi drodzy, zaczynamy dzisiaj od y, tych produktów do twarzy, e, także pokażę Wam, ile tego jest. No i przejdźmy do... A, i jeszcze tak w gwoli wstępu, sprzątanie odbędzie się teraz, będzie Wam się pojawiać przez najbliższe dwa tygodnie. Będzie szło kategoriami, tych filmów będzie najprawdopodobniej pięć, bo tych, tego aż tyle jest, a nie chcę Wam robić nie wiadomo jak długich tasiemców. No i oczywiście klasycznie mamy pobrania i przesyłkę kurierską oraz paczkomat. Takie będą formy wysyłki, od razu Wam tutaj powiem, żeby nie było. Dobrze, to pokażę Wam, ile mam produktów do twarzy. Produkty do twarzy mam w tym pudełku, także zabieram to pudło na tło i zabieramy się za sprzątanie. Okej, to teraz trzeba to podzielić na jakieś kategorie i zabieramy się za... Okej, słuchajcie, zaczniemy sobie od podkładów, albo wiecie co? Zaczniemy od baz, tak, zaczniemy od baz. Cała moja kolekcja baz, to znaczy cała. Ja mam jeszcze paczek z pa produkty z paczek P R-owych, które tutaj nie przywiozłam. Mam też tutaj, słuchajcie, produkty, które na przykład użyłam raz, ale jeszcze muszę je gdzieś oznaczyć, więc tutaj ich nie ma. Więc tutaj są produkty po prostu, które leżały u mnie w toaletce jakiś czas. Powiedzmy, nie wiem, test robiłam dwa trzy tygodnie temu, to są takie najświeższe, wydaje mi się, to co tutaj leży. Okej, słuchajcie, zacznijmy od baz. Tutaj leżą produkty ogólnie, które ja miałam w toaletce. Nie ma tutaj produktów, które testowałam ostatnio, dlatego że ja je mam po prostu w osobnej szufladzie, której jeszcze tutaj nie przywiozłam. Także słuchajcie, zaczniemy sobie od tej bazy z X X Revolution, tej z łopatką, z serii pielęgnacyjnej. Ja tej bazy użyłam raz, ona była dla mnie ok, ale jakby nic więcej o niej powiedzieć nie mogę. No tutaj takie zakrywki, o. Dosłownie widać zużycie praktycznie znikome, także tej bazy się dzisiaj pozbędę. Nie jest to baza, po którą sięgałabym z jakąś, nie wiem, zażyłością, także nie ma co też trzymać. Mam inne produkty, dużo do testowania, także nie ma co. Idzie na wyprzedaż toaletki.
Okej, następna baza to jest taka właściwie baza rozświetlająca, ona jest srebrna, ona jest z tej kolekcji Professional z Bell. I słuchajcie, ta baza była w porządku, to jest baza z takimi bardzo dużymi drobinkami, ona była jak najbardziej okej. Teraz czy ja ją chcę zostawić? Nie wiem, tutaj ją postawię na razie. Tutaj jest rzecz, która idzie już do śmieci, to jest Wibo Unicorn Tears, to jest baza, której ja już nie używałam x czasu. Ona też była otwarta, ło, na spokojnie rok temu. Nie śmierdzi, ale nie ufam już jej, więc może już ją wyrzucę. Tym bardziej, że ona ma sześć miesięcy od otwarcia, także na pewno idzie do śmieci. E, tutaj mamy resztkę bazy takiej rozświetlającej z Lovely. Ona też już jest całkiem em, długo otwarta. Ona ma tutaj ile? Też sześć miesięcy. Nie śmierdzi, ale czy ja ją chcę sobie jeszcze zostawić? Kurczę, to na pewno zużyję szybciej niż tamtą siadała. Tutaj jest baza z Max and More, taka nawilżająca, całkiem niezła była, ona jest z Action, ale też już jej na pewno więcej nie użyję, także idzie na sprzedaż. E, tutaj mamy bazę z Milk, której ja użyłam kilka razy. No nie jest jakaś szałowa i też myślę lepiej jak znajdzie sobie nowego właściciela, także ona idzie na wyprzedaż. E, tutaj mamy bazę Kamele, Kameleon od Gosha. Bardzo fajna baza, bardzo fajnie mi się sprawdza i ją sobie zostawię na pewno. E, tutaj mamy bazy z Bell, z tych kolekcji e, dla Biedronki. Bardzo fajne bazy, bardzo fajnie mi się ich używa. Jeszcze mam jedną, słuchajcie, tylko nie wiem gdzie jest. Taką w niebieskim opakowaniu. Gdzieś mi się zapodziała, teraz mi się o niej przypomniało. O, tu mamy jeszcze taką. Czekajcie, poszukam tej w niebieskim opakowaniu. Na ten moment nie wiem gdzie jest, ale wiem, że na pewno ją miałam i ją mam dalej. Być może używałam jej ostatnio, dlatego jej tutaj nie ma. Bo to jest moja ulubiona baza, słuchajcie, także z tych zostawię sobie może te dwie, a tą jedną dam na wyprzedaż toaletki. E, tutaj mamy perełki z Bielendy, które kupiłam do testów, e, do filmu, e, że wy wybieracie mi kosmetyki. E, były całkiem w porządku, ale czy więcej po nie sięgnęłam? Kurczę, nie wiem. Na pewno ta baza idzie już do śmieci, to jest baza z Eveline, ona jest bardzo długo otwarta, słuchajcie. Także ona ma datę ważności w ogóle do września tego roku, a już jest otwarta myślę z półtora roku, także ona idzie, słuchajcie, do śmieci. Natomiast tutaj mamy to, co zostało. Tu jest ten Wibo Makeup Converter. Ja go więcej nie użyję, użyłam go w teście i styknie, nie potrzebuję tego w swojej kolekcji. Tutaj mamy bananową bazę z I Love Revolution, bardzo fajna, bardzo fajnie mi się sprawdza, zostawię sobie ją. Tutaj mamy Liquid Primer z Pierre René, którego ja używam jako Duraline, też bardzo fajna sprawa, tylko że tańsza. Ta baza z Marca Jacobsa no średnio mi siada, szczerze mówiąc, tak samo puder, także to idzie na wyprzedaż toaletki. Tutaj mamy Te cztery produkty. Co z nimi zrobić? Te perełki się zastanawiam, słuchajcie. I chyba je wrzucę na wyprzedaż toaletki, a po prostu jak będę potrzebować sobie kupić albo będę chciała sobie jeszcze raz przetestować, to sobie po prostu kupię nowe opakowanie. Nie będę dzisiaj trzymać. Tutaj mamy bazę z L'Oreala, której ani razu nie użyłam. To jest baza taka niebieska, ja ją kupiłam specjalnie do filmów na Instagram. Ja nie miałam kiedy jej użyć, więc ona zostaje. Tutaj mamy bazę pod oczy z Gosha, taką Chameleon. Uuu, ten produkt idzie już, słuchajcie, do śmieci. Ciepło nie wytrzymał. Widzicie, jak odeszło? O, nie widzicie, bo wam pokazuję poza kadrem, ale pokażę wam. Widzicie, jak odszedł produkt? Nie przypomniałam sobie, że to tak było. Więc on raczej nie wytrzymał temperatury, tym bardziej, że on ma sześć miesięcy od otwarcia, więc no niestety z Goszem się muszę pożegnać. E, I tutaj mamy, słuchajcie, Ingrid Makeup Booster. Ja używałam jej w teście i całkiem nieźle mi się chyba sprawdziła. To jest nowa baza, więc sobie też ją zostawię. To teraz może polecimy podkłady. I co my robimy z podkładami? Tutaj jest Revlon, który już jest stary, niestety musi iść do wyrzucenia, dlatego że on już ma naprawdę sporo czasu od otwarcia, nie będę już go trzymać. Dobrze, tutaj jest Foundation Gosha. To jest taki Foundation Chameleon, który sprawia, że po prostu Wam się dostosowuje do koloru skóry. Bardzo fajnie mi się sprawdził, więc zostaje. To jest podkład z AliExpress, ale on już jest, słuchajcie, stary i widzę, że tu kolor się rozchodzi, więc może już go wyrzucę. Tutaj mamy kolejny podkład z AliExpress, no nie chcę tego mieć w swojej kolekcji, więc też idzie do śmieci. I tutaj mamy Forever Better Skin właśnie z Wibo i z tego co pamiętam, to mi się w teście bardzo dobrze sprawdził, więc zostaje. E, Tutaj mamy podkład z Action, on idzie na wyprzedaż toaletki, był użyty raz. Tutaj mamy już stary podkład Lasting Finish Breathable, który ja już nie wiem, którą sprzątanie toaletki trzymam, nie no, darujmy sobie, idzie do śmieci. E, Tutaj mam mój jeden z ulubionych kremów B B z Misshy, bardzo fajny krem B B, bardzo fajnie mi się sprawdza. O, tutaj mam fixing spray, co to tu robi. E, Tutaj mamy Match Perfection i szczerze mówiąc to nie wiem, jak on mi się teraz zachowa, bo bardzo, bardzo dawno go nie używałam. Jak widzicie, zużyłam ponad pół opakowania, czyli jak na mnie to nieźle, patrząc na to, ile ja mam podkładów. Dobra, więc to zostawiam na nie wiem, bo nie wiem. Tutaj mam nowe opakowanie Wibo, czy Lovely Camouflage Foundation, to zostaje, bo ja mam w domu jeszcze takie, które sobie zużywam. Ja sobie go mieszam ze wszystkimi kremami B B i tak dalej. Wtedy mam piękne krycie, ale taki naturalny wygląd, więc to zostaje. Tutaj mamy Fit Me, który w ogóle mi się nie sprawdził, to jest Fit Me Day and Smooth. E, jakaś nowość taka amerykańska, bo ja to specjalnie zamówiłam do testu amerykańskich kosmetyków, idzie na wyprzedaż. Tutaj jest Hean Camouflage, z tego co pamiętam to średnio mi się sprawdził. Aha, on ma po prostu datę ważności, więc on idzie na wyprzedaż toaletki. E, tutaj mam podkład z Miss Sporty, z tego co widzę to chyba ostatni. Zostawiłam sobie tylko jeden kolor i jeszcze go zostawię, może go uda mi się zużyć. Warto mieć taki tani podkład, tym bardziej, że szykuję dla Was test Miss. Tutaj mam podkład z Colourpop i z tego co pamiętam, to on mi się tak średnio sprawdził, słuchajcie. Kurczę, nie pamiętam, bo to dawno było. Więc też zostawię go na nie wiem.
Tutaj mamy mój ulubiony matujący podkład z Eveline i wszystkie trzy kolory sobie zostawiam. To jest Matte My Day. Ubóstwiam ten podkład, jak potrzebuję takiego większego krycia. Tu mamy podkład z Reverse, który dzisiaj oczywiście wychodzi. To jest Reverse w kolorze, nie wiem... On w ogóle idzie do śmieci, bo to było z tego testu tanich kosmetyków, więc to idzie do śmieci. Tutaj mamy Selfie, który też bardzo lubię. To jest dwa w jednym od Eveline. O, w ogóle jak zobaczycie, tutaj uwielbiam podkłady od Eveline. Bardzo fajnie mi się sprawdzają i no nie narzekam, więc tu jest Eveline, słuchajcie. E, właśnie zero jeden i zero trzy sobie zostawię. Tutaj mamy kolejny podkład, który bardzo, bardzo lubię, czyli podkład Satin Matte też od Eveline. Też bardzo fajnie mi się sprawdza, on ma takie średnie krycie, genialny podkład też zostaje. E, tutaj mamy Alterę, która mi się nie sprawdziła, ale wiem, że były osoby, które mi pisały, że im się sprawdziła, więc to dam na wyprzedaż toaletki, użyty raz. Świeży podkład. Tutaj jest mój ulubiony krem B B z Bell. Bardzo, bardzo lubię ten krem B B, bardzo fajnie mi się sprawdza, więc to zostaje. Tutaj mamy Lasting Radiance, który bardzo lubiłam swego czasu, tyle że ten kolor mega mi ściemniał i on ma tutaj ile od otwarcia, słuchajcie? dwadzieścia cztery miesiące, więc teoretycznie jest jeszcze dobry, więc może jak się jeszcze opalę w tym roku, aczkolwiek wątpię, to bym go zużyła, jeszcze go zostawię. E, tutaj mamy podkład, który też bardzo mi się fajnie sprawdził, z tego co pamiętam, to jest Ultra Satin Foundation właśnie z tych nowości Bell. E, z tego co pamiętam, to całkiem nieźle mi się sprawdził, chętnie go jeszcze potestuję. Tutaj mam Conceal and Hydrate z I Love Revolution, właściwie to Revolution Makeup. No mi te podkłady nie siadają, ja się go dzisiaj wyzbywam. E, tutaj mamy ostatnio też bardzo fajny, przeze mnie testowany podkład z Bell. Bardzo fajny, bardzo tani, a dobrze wygląda na twarzy. Tutaj mamy Maybelline Super Stay, który mi się nie sprawdza. Ja nie wiem, ja jeśli chodzi o Maybelline, to tak średnio, jeśli chodzi o podkłady. Więc on idzie na wyprzedaż toaletki. E, Healthy Mix i Always Fabulous z Bourjois. Bardzo lubię te podkłady, bardzo chętnie po nie sięgam, także one zostają, wykończę je. Tutaj mam podkład z Avonu i z tego co pamiętam, on mi się naprawdę dobrze sprawdził, tylko kolor był nie taki, więc to jeszcze zostawię. Tutaj mamy Liquid Control, tylko słuchajcie, ja nie wiem, kiedy ja go otworzyłam, to jest chyba nówka sztuka opakowania, więc jeszcze go zostawię, ale też bardzo, bardzo lubiłam ten podkład, bardzo fajnie mi się sprawdzał. E, tutaj mamy podkład z O dwa O, który też naprawdę dobrze mi się sprawdzał, jak na podkład z AliExpress, jeszcze go sobie zostawię. E, tu mam krem B B z Healthy Mix, jak go nie zużyję, to pójdzie do śmieci, bo to było opakowanie, które było otwarte rok temu. E, tutaj mamy nowość, czyli C C Cream od Ingrid, też całkiem fajnie mi się sprawdza w tym teście, więc sobie zostawię. E, I właśnie nie wiem, co zrobić, kurczę, z tymi, bo tu mam podkłady z X X Revolution, które nie pamiętam, jak mi się szczerze mówiąc sprawdziły, i ten Color Pop. No i jeszcze ten Wet n Wild i Match Perfection. To może po prostu jeszcze sobie je zostawię, przetestuję i wtedy, wtedy zobaczymy. Może drugą szansę zrobimy? Kurczę, no nie wiem. W sumie ten Color Pop jest ciężko dostępny, wy go nie możecie kupić, ja też jakoś nie pawam miłością, to może niech idzie na wyprzedaż. Yy, A T X X Revolution Wet n Wild miało nie ten kolor, ale chyba sprawdził mi się dobrze, niech jeszcze zostanie. Match Perfection i X X Revolution. To może będzie do filmu Druga Szansa. No, może tak zrobimy. Może go damy do właśnie do filmu Druga Szansa razem z tą bazą Pineapple z Lovely. To to będzie do tego filmu Druga Szansa. E, teraz korektory. Rzecz, która zostawiam na bank, to jest taki Han Mixer, to jest akurat rozjaśniacz, ale ja mam jeszcze przyciemniacz tylko właśnie w pudełku z rzeczami, które ostatnio testowałam, znaczy którymi się malowałam właściwie, więc to na pewno zostaje, bo to jest genialny produkt. Ja bez tego sobie żyć nie wyobrażam. I teraz tak. Po korektor z Altery użyłam raz, idzie na wyprzedaż toaletki za jakieś grosze. To to Elf, który generalnie rzecz biorąc, z tego co pamiętam, średnio mi się sprawdził, w sensie był taki ok, ale szału nie ma, użyłam go tylko raz w tym filmie i on idzie na wyprzedaż toaletki, bo to jest amerykański kosmetyk, więc może ktoś z Was będzie chciał sobie go przetestować. Kolejny korektor to jest Max and More, który użyłam tylko raz, też mi się średnio sprawdził, więc on też idzie na wyprzedaż toaletki. Kolejny korektor z Wet n Wild, który z tego co pamiętam całkiem nieźle mi się sprawdził, tylko on jest różowy, więc on też dzisiaj stąd wychodzi. Korektor kolejny, który dzisiaj stąd wychodzi, kurczę, nie wiem, na pewno Nabla, który jest dla mnie zdecydowanie za ciężki, wolę dużo lżejsze korektory, więc też niech komuś dobrze służy. Kolejny korektor, jaki dzisiaj stąd wychodzi, to jest Altera, też go użyłam tylko raz, z tego co pamiętam średnio mi się sprawdził, więc on też stąd wychodzi. Tutaj jest korektor Super Stay, który generalnie rzecz biorąc był całkiem fajny, tylko on jest mega jasny, więc może sobie jeszcze go zostawię i damy go do drugiej szansy. No tak myślę. Korektor punktowy, który mi się nie sprawdził, użyty był tylko raz z Bell. E, dalej. E, korektor Mio Beauty Skin, który mi się genialnie sprawdza, słuchajcie, zostaje. E, korektor, co tutaj mamy? O dwa O, który dzisiaj stąd wychodzi z... Chociaż w sumie... Kurde, te korektory z O dwa O są całkiem niezłe, słuchajcie. Podkład sobie zostawiłam, więc może korektory też sobie zostawię. Tak zrobimy. Korektor, który dzisiaj, dzisiaj idzie do śmieci, czyli No More Dark Circles, który ja praktycznie zużyłam do cna. On już jest stary, słuchajcie, także niech idzie w świat, ale bardzo dobrze mi służył, no i tak jak mówię, zużyłam prawie cały. Korektor Collection Lasting Perfection, który jest do zużycia i do wyrzucenia. Korektor Ingrid, który z tego co pamiętam całkiem nieźle mi się sprawdził, więc on zostaje. Korektor Makeup Obsession, który też całkiem nieźle mi się sprawdził, więc on zostaje, też jest całkiem nowy. Korektory z Missy Sporty, które ja wykorzystam i wyrzucę, to są korektory, które ja zużyję. To jest takie, słuchajcie, do średniego krycia, bardzo lekkie, fajne do dziennego makijażu. Korektory, które ja uwielbiam, czyli korektory z Bell. Tutaj mam akurat kolekcję Moonlight i Bell Magic Wand, jak widzicie, już dosyć pościerane i taki starty przez życie. Do średniego krycia, raczej takie średnie. E, bardzo fajnie kryjące, całkiem nieźle korektory, także zostają.
I cztery ostatnie korektory to jest korektor, który ja miałam z koreańskiej stronki, on jest z firmy The Sim, on dzisiaj stąd wychodzi. Korektor z Reverse, który też był średni, on dzisiaj stąd wychodzi. Korektor z Cien, z tego co pamiętam, to bardzo fajnie mi się sprawdził w tym teście, więc on zostaje. I tutaj mamy już mój Born This Way, który jest po prostu pozacierany przez życie. Tu jest, słuchajcie, już końcówka, już raczej za dużo z niego nie wykrzesam, także on idzie do śmieci. Bardzo fajny korektor, mimo że to była taka miniaturka, to mega e, długo mi tutaj służył, także już się wysłużył, możemy go wyrzucić. Ok, i jeśli chodzi o pudry, to też jest ich sporo, jakby nie patrzeć. Całkiem pokaźna kolekcja mi się tu zebrała. Jeśli chodzi o pudry, to tak. Na pewno wychodzi stąd ten B B Cream e, polskiej marki. Nie wiem, czy to Reverse przypadkiem nie produkuje tych pudrów. Ja go testowałam w chińskich kosmetykach. Z tego co pamiętam, to gdyby nie kolor, byłby całkiem niezły, więc on stąd dzisiaj wychodzi. E, moje ukochany puder Lovely Cooking Time. Kocham i uwielbiam, mam dwa opakowania. Jedno na wykończeniu, a drugie nowe. E, puder Maybelline, który mi się w ogóle nie sprawdził, to jest Maybelline z kolekcji Shine Free. E, w ogóle mi się nie sprawdził też z tych amerykańskich produktów, może komuś z Was posłuży. Najtańszy nie był, więc może, może komuś z Was się przyda. Tutaj mamy puder Reverse H D Beauty, który testowałam i z tego co pamiętam był całkiem niezły. A tutaj jest puder ze sklepu Action i one dzisiaj stąd wychodzą. Pudrów to ja za wiele w sumie nie mam, patrząc trzeźwo. Ten Eveline jest dla mnie za suchy, ma trochę za suche wykończenie, więc on stąd dzisiaj wychodzi. E, banana mam końcówkę, więc raczej go zużyję razem z Rice Powder z Wibo, więc one idą do zużycia. Jeśli chodzi o ten puder, to całkiem fajnie mi się sprawdza, a nie zostawiam dużo pudrów w kompakcie, więc ten sobie zostawię. E, całkiem nieźle mi się sprawdzają te dwa pudry z Bell, te trzy właściwie. Ten najnowszy Natural Beauty, e, ten bananowy i ten Perfect Matte też z Bell, słuchajcie. Muszę Wam powiedzieć, jeśli chodzi o Bell, to te pudry naprawdę są fajne. I to jest takie średnio matowe wykończenie. Raczej taka satyna, bardzo fajne pudry, z tego co pamiętam. E, dobra, brakuje tu mojego pudru z Wibo pod oczy i z tego co wiem, to ten z Lidla ma takie samo... Słuchajcie, powiem Wam szczerze, że mam wrażenie, że to nie są wszystkie moje kosmetyki, bo tak opowiadam i tak wiecie, gubię się trochę, no nie wiem, zobaczymy. No Cake Bake, całkiem nieźle mi się sprawdził ten mineralny puder z Bell Professional. Ten uwielbiam, to jest Lumi, ten pachnący arbuzem, fantastyczny puder, kocham i uwielbiam. On na pewno zostaje. Makeup Obsession, z tego co pamiętam, to użyłam go tylko raz, także nie wiem. Ten z Bell Hypoallergenic dzisiaj stąd wychodzi. Altera też dzisiaj stąd, słuchajcie, wychodzi. Użyty tylko raz w teście.
E, Bamboo Loose Powder, tu jest jakaś połowa opakowania, może go zużyję, bo to szkoda sprzedawać. Hean Blurring, y, całkiem niezły puder pod oczy, tylko trzeba uważać z ilością. E, dobra. I teraz tutaj mamy puder z Moja, też zostało pół opakowania. Tu mamy Makeup Obsession, kurczę. I tu mamy I Feel Mint. Ten z Mio średnio mi siada, bo ma takie zielonkawe wykończenie. No jestem taka, mm, użyłam go po tym teście kilka razy, jestem taka zmieszana, to może go nie będę zostawiać. E, ten puder z Moja sobie jeszcze zostawię pod oczy, go wypróbuję. I tu mamy transparentny puder z Makeup Obsession, więc może te dwa damy do drugiej szansy, bo szczerze mówiąc to nie jestem pewna, czy chcę je zostawiać. I ostatnia rzecz to są fixing spraye. I jeśli chodzi o fixing spraye, słuchajcie, to za dużo się tu nie pozbędziemy. Ten Lovely już idzie do śmieci, ja go zużyłam prawie całego, całkiem fajny, tylko tak jak mówię, no już długo u mnie leży, więc raczej niech stąd wyjdzie. Tutaj mamy fixing spray z X X Revolution i bardzo przeszkadza mi, z tego co pamiętam, ta... Nie, zapach też ma całkiem niezły, to może była ta druga? To może nie był ten, słuchajcie, także ten sobie może zostawię. Yy, tutaj mamy, słuchajcie, końcówkę All Nightera z Urban Decay, tylko on... Tak, to jest ten, co pachnie, słuchajcie, cynamonem. Tak nienawidzę tego zapachu, tak mi nie siada, ale no jest z Urban Decay, więc go zużyję i po prostu wyrzucę. E, tutaj mamy mgiełkę z Lumene. Tu jest moja ulubiona mgiełka z Wibo, zresztą widać po zużyciu, bo zużyłam prawie pół opakowania, bardzo lubię i często po nią sięgam. E, tutaj mamy Wet n Wild, która jest w gruncie rzeczy nowa. Tutaj jest Golden Rose, którym też mi nie siada zapach, szczerze mówiąc. Chyba dzisiaj stąd wyjdzie. No, tak mi się wydaje, że może dzisiaj się jej, słuchajcie, pozbędę. Eveline był otwarty dawno. Nie wiem, do kiedy on ma datę ważności. Chociaż w sumie on jest całkiem nowy, słuchajcie. Może go damy do drugich szans, bo nie wiem. Tutaj mamy ten z Lumene. Tak. I tutaj mi nie siada ten spryskiwacz, więc ona stąd dzisiaj wychodzi. E, tutaj mamy Makeup Obsession, której nie użyłam w końcu, więc ona idzie do tak zwanych drugich szans. I tutaj mamy C N, która całkiem nieźle mi się sprawdziła. To jest mega tania mgiełka do zużycia, słuchajcie. Nie była droga, naprawdę jest całkiem w porządku. Dobra, to teraz ja to podliczę i powiem Wam, ile wyrzucam, ile zostawiam, a ile oddaję. To tak, rozrachunek prezentuje się tak. E, to są rzeczy do sprzedania i jest ich trzydzieści trzy. To są rzeczy drugie szansy i jest ich dziewięć, a to jest wszystko to, co zostaje i jest tego sześćdziesiąt dwie sztuki. No i plus to, co wyrzucam, bo jest albo przeterminowane, albo coś. E, no to słuchajcie, zostawiam, znaczy pozbywam się połowy, jeżeli pozbędę się tego, co Tutaj mam z drugich szans, powiedzmy, że nie wiem, wyrzucę albo sprzedam z tego połowę, no to mniej więcej pół swojej kolekcji zostawiam, pół jakby się pozbywam. Wydaje mi się, że to jest naprawdę dobry wynik, także mam nadzieję, że dzisiaj reszta sprzątania pójdzie mi tak samo dobrze i pozbędę się ponad połowy swojej kolekcji. Także tak, moi drodzy, tak się prezentuje część zasprzątania produktów do twarzy. Bazy, setting spraye, podkłady, korektory, pudry. Wydaje mi się, że to nie jest wszystko. Mam wrażenie, że gdzieś tam jakieś pojedyncze produkty moje ulubione są gdzieś pokitrane, bo nie ma ich tutaj, co jest dziwne, więc na pewno jutro będę szukać. No i co? Ja za dzisiaj Wam dziękuję, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Koniecznie pamiętajcie o tym, żeby obserwować nasz, mój profil sklepu oraz mój profil na Instagramie. Tam wszystkie informacje będę Wam na bieżąco dawać o wyprzedaży. Pamiętajcie, że wyprzedaż jest po opublikowaniu wszystkich odcinków, ma ona już swoją ustaloną datę, także mam nadzieję, że tym razem nikt nie będzie pokrzywdzony i wszyscy razem będziemy dzielnie uczestniczyć w tej wyprzedaży. A ja zabieram się dalej za sprzątanie i widzimy się pojutrze w kolejnej części.